Siema, widzowie.
Siema.
Dzisiaj będziemy grali w chowanego.
Tak.
Tutaj na naszym
Tak. Jak chcecie, to napiszcie #berek, jak chcecie berka.
Oglądajcie.
Okej, to zaczyna teraz ty.
Dobra. To ja się chowam, a ty liczysz.
Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Szukam! Okej. Gdzie on jest? Gdzie on jest, no? <gasps> Ej! Tu tam! Ha, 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 ha! Okej, teraz ty szukasz.
Dobra. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Szukam. Gdzie Adrian może być? Szukamy go. Ale się ukryłeś? Naprawdę. Hardcore ukrycie. Dobra, teraz ja się chowam znowu.
Okej. Zaczynam liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Szukam. Gdzie on może być? O, znowu znalazłem!
Za słaba kryjówka.
<laughs> Hardcore kryjówka.
No. Dobra, cicho tam. Dobra. Raz. Dwa, Jezu, ja się wywalę. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. 10. Dobra. Szukam. Dobra, napiszcie. Jak myślicie, gdzie Adrian mógł się schować? Co?
Co?
Ja nie chcę dobrego chowanego, ale nie chcę dobrego chowanego, tylko na dworze.
No, a jakbym tak wszedł tam, to Jezu. Tyś mnie nigdy nie znalazł.
No właśnie. Bo by tam nigdy nie wszedł.
Dobra. To gramy w berka.
Okej.
Berek? Pomocy! A! Nie, sorry, nie złapiesz. Nie, no złapał mnie.
Okej, dawaj mi telefon. Okej.
Nie, ale woda ciepła jest.
No?
Woda ciepła.
Ale koń.
Się
Okej.
Adrian!
Co?
Kurde, but się nie
Proszę, możesz się zwerkować.
Berek, czekaj. Butam.
Spocony chyba jesteś.
Nie, but mi się odwiązał.
A.
Tutorial, jak wiązać buciora.
No.
Mam nadzieję, że żadnych kleszczy nie będę miał.
No.
Bo tu jest długa trawa. Dobra. W ogóle widzowie, czekajcie.
No.
Daj mi chwilę. W ogóle widzowie, chciałem wam coś powiedzieć. Otóż jak ostatni raz graliśmy w chowanego z przyjaciółmi, to się tam obok i stałem obok piły. Dobrze, że przynajmniej włączona nie była.
Ale no Jezu, tak się stresowałem, że może w każdej chwili odpalić.
Tak. A najlepszy odcinek to będzie nie wiadomo, bo to będzie niespodzianka dla was. Że jesteście dobrzy. I macie łapki w górę i subskrybujecie kanał.
<laughs> No właśnie, subskrybujcie kanał, żeby nie doczekać się nowych odcinków. I my szykujemy coś specjalnego.
Tak.
Jest to gra, w której są różne ścieżki. Jeżeli wiecie jaka, to napiszcie. A jak którzy nie wiedzą, to czekajcie.
Co?
Czekajcie, aż nagramy. Co?
Kiedy zrobię ten live? O której?
Jeszcze nie wiem, ale może jutro.
No. Tak. Może.
Nie, ja nic nie mogę obiecać, ale możliwe, że jutro live będzie z gry, której wam powiedziałem.
No. No. Jeśli zgadniecie jaka to gra, przypniemy wam serduszko.
Tylko że w formie filmiku, bo... Dobra. To my już kończymy. Mam nadzieję, że się podobało. Napiszcie, czy chcecie więcej filmów na podwórku. A my już dziękujemy. Widzimy się wkrótce. Więc pa pa.
Nara.
O.